Warcraft trzy Złota Edycja to pakiet zawierający podstawkę oraz dodatek The Frozen Throne. Tytuł ten jest klasycznym, osadzonym w baśniowych klimatach R T S-em z pewnymi domieszkami R P G A. Oś fabularna gry kręci się wokół przybycia do krainy Azeroth demonicznego, płonącego legionu, wspomaganego przez hordę nieumarłych. W spokojnym dotąd królestwie zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Trupy powstają z grobów, a niektóre istoty zaczyna ogarniać dziwne szaleństwo. Dla trzech potężnych nacji, ludzi, elfów i orków, staje się jasne, że za wszystkim stoją nowo przybyli. Niestety odwieczni przeciwnicy są zbyt zaciekli, by porzucić dawne waśnie i sprzymierzyć się przeciw jednemu wspólnemu wrogowi. Wybucha wojna totalna, każdy stara się zgładzić wszystkich pozostałych. Czy doprowadzi to do zguby dobrej istoty? Czy też będą one w stanie się jednak dogadać? O tym, jak w dobrym kryminale, przekonujemy się na końcu. Warcraft trzy, jak na R T S-a z tradycjami sięgającymi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku przystało, hołduje klasycznemu modelowi rozgrywki, w którym wydobywamy surowce, budujemy bazę, rekrutujemy armię, a gdy jesteśmy już w miarę silni, idziemy w bój. Oczywiście cały czas dbając o zabezpieczenie zaplecza, na przykład wieżyczkami strażniczymi. Twórcy gry postanowili jednak wprowadzić do swojego tytułu kilka bardzo udanych innowacji. Najważniejsza z nich to bohaterowie, którzy jak w rasowym R P G u mają ciekawą przeszłość i uwikłani są w różne historie. W miarę postępów herosi zdobywają doświadczenie, uczą się nowych umiejętności i przywdziewają na siebie ekwipunek. Słowem, stają się silniejsi. Ponieważ w Warcraft trzy obowiązuje dość niski limit jednostek, dobrze wyszkolony i wyposażony bohater staje się bardzo cenny. Zwłaszcza jeśli umie wskrzeszać poległych wojowników lub przyzywać na pomoc magiczne istoty. W związku z tym na początku każdej bitwy nie opłaca się kampić w bazie, lecz od razu przebiec się po planszy w celu zdobycia artefaktów i podszkolenia herosa w czasie walki z jednostkami neutralnymi. Dzięki temu już na bardzo wczesnym etapie zmagań dochodzi do potyczek małych grup wojowników. Przez to zabawa jest bardziej dynamiczna i ciekawsza. Warcraft trzy doskonale spisuje się zarówno w trybie single, jak i multiplayer. Wielbiciele samotnej rozgrywki docenią na pewno liczne i bardzo długie kampanie ze znakomitym wątkiem fabularnym. Dzięki krótkim, ale bardzo sugestywnym filmikom naprawdę można wczuć się w klimat i zacząć utożsamiać z bohaterem. Zwolennikom multi na pewno spodoba się różnorodność świetnie zbalansowanych czterech nacji oraz ogromna swoboda w doborze taktyki. Zabawa staje się jeszcze lepsza po zainstalowaniu wchodzącego w skład złotej edycji dodatku The Frozen Throne o osi fabularnej skupionej wokół prób odnalezienia władcy nieumarłych. Dochodzą wtedy nowe kampanie, wystarczające na około dwa tygodnie gry non-stop. Wiele ciekawych jednostek, herosów oraz niezwykle komicznych bohaterów niezależnych, których można wynajmować w specjalnych domkach.
Naszym ulubieńcem jest wojowniczy miś panda, bezlitośnie okładający wrogów podróżnym kosturem.